Rok 1995. Tej sierpniowej nocy Waldemar Chryć, cukiernik z ponad 30-letnim stażem, po raz pierwszy w życiu zepsuł ciasto drożdżowe. Zamordował je własnoręcznie, pochłonięty przez nie dające się opanować natrętne fantazje o pięknej Helenie Nierychło. Zanim niepodzielnie zawładnęła jego myślami, zaglądała do cukierni pod Amorem jedynie jako klientka. Otaczała ją zła sława złodziejki mężów, co mogło dziwić, bo przecież sama miała męża. O dekadę starszy Ryszard Nierychło, emerytowany major Wojska Polskiego, miał swoje lata, ale nie zasługiwał na miano starca. Dlaczego pozwalał jej szargać swój honor? Czyżby był ślepy naprawdę? W mieście tak małym jak Gutowo każda tajemnica musi się prędzej czy później wydać. Poprzedza ją plotka, w którą początkowo mało kto wierzy. Kobiety u fryzjera opowiadają ją sobie dla zabicia czasu, a potem nagle buch! Ktoś zobaczył, kto inny potwierdził i sprawa staje się publiczna. Nierychło musiał zdawać sobie sprawę, że jego żona poszukiwała przygód, a przynajmniej od nich nie stroniła. Jaka więc tajemnica wiązała ich małżeństwo? Być może nad tym właśnie zastanawiał się Waldemar Chryć, wyrabiając ciasto drożdżowe na jagodzianki w formie mumii, które tak świetnie rozeszły się poprzedniego dnia. Kiedy sięgał po cukier, nawet nie zauważył, że całkowicie pochłonięty przez dręczące go troski, dodał do produktu soli. Pragnął Heleny. Myślał wyłącznie o niej. Pożądał jej, jak tylko mężczyzna.